Cześć, z tej strony Jan Szy, witam w kolejnym epizodzie Przygód Lego Batman 3 poza Gotham. No i dzisiaj kończymy wędrówkę po planetach, bo została nam już tylko planeta Oa. Czyli 17 złotych klocków i 5 żetonów postaci lub pojazdu. Także lecimy tam. Oto i Oa. No i dobra, rozejrzyjmy się, co tu jest takiego. Ale zanim to trzeba jakieś autka wykupić. Batcopter, nie to. Bardziej mi chodziło o takie pojazdy. Dobra, klasyczny Batmobil 150 koła. Dobra, biorę. Batmobil za 200. Pasi. Dobra. Tyle mniej więcej może być. Ale proszę, jakie to kurwa wysokie jest. Ale dobra. Tak czy inaczej możemy zaczynać. Także łotąd zaczynamy. No i proszę, mamy. Złoty klocek numer 170. A tu wysoko co jest? Czujniki trzeba włączyć. I co my tu mamy? Jakiś guziczek. Także teraz pociągamy za dźwignię i trzeba rozwalić to metalowe. No.
I co mamy? Samochód sportowy Bruce'a Wayne'a. Także mamy żeton pojazdu. Lecimy dalej. Tu coś będzie? Oczywiście. No i proszę. Złoty klocek numer 171. Zajebiście się lata tym jetpackiem, szczerze powiem. Jeszcze nigdy żaden taki jetpack nie sprawiał mi sporo frajdy, poza tym Wormsowym oczywiście. A dzięki temu jetpackowi Batmana to już mamy pełny wachlarz możliwości. Czy teraz lecimy tu? No i proszę, złoty klocek numer 172. Mówię, to jest... Latanie tym jetpackiem to jest coś zajebistego. Ale dobra, teraz... Tutaj. No i proszę. Złoty klocek numer 173.
O, i teraz tu coś jest. Jakaś świątynia. Tylko teraz... Jakie tu jest zadanie? Ja mam zgasić to? Chyba. Jeżeli chodzi o zgaszenie. No. Zgaszenie. A teraz... Ty, ja w sumie może użyję jak tej postaci DLC. Batman Powrót Mrocznego Rycerza. No. No i proszę, udało się. Można? Można. Nawet trzeba. I mamy odblokowaną Cheetah w przebraniu Robina. Także jest G. Tu coś mamy teraz. Lecimy. Lecimy na Szczecin, proszę państwa. No i proszę. <clears throat> Złoty klocek numer 174. Tu też jakieś flagi są? Nie. Ale mamy za to te tarcze, do których trzeba rzucić. Jeden płomyk się zapalił. Teraz czas na drugi. Tylko niech mi ta kamera przestanie tak latać. Dobra, teraz. No. I jeszcze jeden. Niedaleko był. No, także trójkącik i mamy... Ty, a w sumie da się to zebrać na... No i proszę. Mamy Jokera w przebraniu Batmana.
Dobra. Joker. I teraz zmiana na Batmana. Lecimy dalej. A któż wie, co jeszcze ciekawego tutaj będzie się czaić. No, sporo będzie tego. Jak na przykład tu. Gdzie trzeba będzie użyć mini postaci. A to wiecie, nie jest to takie drogie. 100 koła to kosztuje. Czekaj, utknął? A czekaj, a teraz włączmy to. Nie. No i proszę, mamy złoty klocek. Ui! Dobra. Jeszcze Robina też wydostajemy z tej małego labiryntu i mamy złoty klocek. Numer 175. A teraz lecimy tu. Gotowi? Start! Zapierdalamy.
No i proszę. Złoty klocek numer 176. <coughs> Przepraszam. I teraz gdzie się kierujemy? W sumie ciekaw jestem. Tego jestem ciekaw właśnie. To trzeba będzie szkoła parkouru. No, czyli Robin będzie potrzebny. No i proszę. Oj, jeszcze nie. Dobra, i teraz za dźwignię pociągamy. Hop. No i teraz Robin może kontynuować dalej. Klikamy i mamy. Mamy złoty klocek. No, numer 177. Złoty klocek to teraz co? Tutaj teraz coś mamy. A, i teraz zielona latarnia będzie potrzebna. Swoim młotem pneumatycznym. No i co to będzie? To będzie złoty klocek. Numer 178.
Dobra, kontynuując naszą wędrówkę. Teraz będziemy się kierować praktycznie tu. To chyba też będzie jakaś zagadka do rozwiązania. No. Dobra, kostium z czujnikami. Włączamy niewidkę i pociągamy za dźwignię. I to jeszcze nie koniec. Trzeba jakoś obejść te zabezpieczenia. Teraz tu wyłączamy elektrykę. No i białe teraz. Gdzie są białe laserki? Właściwie kabelki. Ale czekaj. To chyba też szło na tamtą stronę. Chociaż, no. No w sumie niedaleko to było, więc... Cyborg! Yep. No. No i proszę. Laserki włączone. Teraz możemy pójść. I mamy 179 złoty klocek. Także wracamy do jetpacka i lecimy. Nie wiem jeszcze gdzie, nie wiem dokąd. Ale trzeba obejść wszystkie zakamarki tego. Ponownie czujniki. Gdzie nas prowadzi trop?
No. I teraz zielona latarnia będzie potrzebna. I ponownie zmieniam na Batmana. I kostium z jetpackiem. No i teraz co? Może raczej na cyborga zmienimy. No i proszę, mamy żeton postaci. A konkretnie Lex Luthor w przebraniu Wonder Woman. Zacytując klasyka, patrzcie, chłop się za babę przebrał. Akurat pewien znany dobrze polski kabaret, chyba Koń Polski to był, to akurat sporą wprawę w tym mieli. Dobra, i teraz, jak się nie mylę, tu. I ponownie Robin będzie potrzebny. No i proszę. Złoty klocek numer 180. Także można to po darterskiemu powiedzieć 180. Albo po polsku też 180. Także no. Ale teraz pytanie mam, czy to... Czekaj. 6 złotych klocków zostało, czyli chyba 6 wyścigów. Jeden żeton postaci lub pojazdu. Ciekaw jestem, ale...
W sumie czekaj. A, czyli tu jest ten żeton pojazdu. Pytanie, o co tu chodzi? Kurki? 5 kurek. 5 na 5 i proszę. Mamy Tumbler Bane'a. Także no, żetony wszystkie mamy. Chociaż to nie było łatwe, bo się musiałem trochę kamerą wysilić. No ale dobra. Skoro jak jesteśmy w kosmosie, no to grzechem nie byłoby sobie odpalić Energola od kapitana Bomby. Ale nie tego smaku Mirabelki. Bo nie wiem, czy jeszcze jest Dino. Ale zawsze jeszcze jest ten klasyk. No. <laughs> I myk. Bierzemy Batmobil. Bierzemy furę i lecimy. Pierwszy wyścig. Ja jestem ciekaw bardzo sterowania pojazdami. Ale to zapierdala. Ty, może to nie jest Ferrari z 2004, ale takie coś, no też mi się podoba. I proszę, nie było to takie trudne. Złoty klocek numer 181. To se możemy pojeździć jeszcze. I teraz... Tu. No, gotowi do startu. Start!
Grunt to mieć dobrą wprawę i nie rozmyślić się przede wszystkim. Dobra. Jedziemy. No i proszę. Odhaczone zadanie. Złoty klocek numer 182 mamy. Ale to się ślizga. Łopanie. O, są rakietki, także jest G. To teraz tu. Ten wyścig. Przejdziemy. Ale zapierdalamy. Złoty klocek numer 183. Ło! Co ja żem przez przypadek nacisnął? Ale dobra. Teraz tu. Wii! No i proszę. Złoty klocek numer 184. Ło! Ale to śmiga. No i teraz tu. Przepraszam. <laughs> Ale zmyłkę miałem niezłą. Ale dobra, tak czy inaczej. Mamy 185 złoty klocek.
I teraz tu. To chyba ostatnia będzie, nie wiem. Dobra. Aha. No i proszę, złoty klocek numer 186. I zobaczmy. O kurwa, wszystko zrobiliśmy. Szybko to zleciało dość, no ale... No nie ukrywam, jestem zaskoczony, że to tak szybko zleciało. No ale dobra, tak czy inaczej, to chyba było wszystko z mojej strony, także no... To wszystko było. Więc to było tyle, no to nara.